Sesji. Też ze względu na specyficzną porę ta sesja będzie nieco krótsza, bo będzie składała się z dwóch wystąpień, ale już chcę zachęcić, że to, że dwa wystąpienia, to nie to, że na koniec coś tam do zapchania czegokolwiek tam, tylko naprawdę warto tutaj jeszcze swoje siły wykrzesać, żeby skupić uwagę, bo naprawdę bardzo interesujące. Zapraszam panią doktor Urszulę Tataj-Puzynę. Połączenie, znakomite połączenie praktyki z wiedzą, też z pracą nauczyciela akademickiego, ale przede wszystkim właśnie to, że to nie tylko teoria, bo też badaniami się zajmuje, ale właśnie połączenie praktyki z teorią, co będzie bardzo cenne. Bardzo proszę, pani doktor Urszula Tataj-Puzyna, niepomyślna diagnoza prenatalna. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Słychać mnie?
Nie. Nie.
Bardzo dziękuję. Teraz chyba mnie słychać. Ja dzisiaj chciałabym się z Państwem podzielić refleksją, moim doświadczeniem oraz badaniami. 20 minut to jest zbyt mało, żeby w takim szerszym cyklu przedstawić temat. Bardzo się cieszę, że na tej konferencji znalazło się miejsce dla rodzin, które otrzymują diagnozę, czyli otrzymują informację, że ich poczęte dziecko ma zdiagnozowane wady śmiertelne, wady letalne. To oznacza, że albo odejdzie, umrze w okresie prenatalnym, albo zaraz po porodzie, albo godzinę, dwie po porodzie, niekiedy bywa tak, że 3 tygodnie, czyli w okresie połogu. Ja jestem praktykiem, pracuję w szpitalu, towarzyszę tym kobietom, najpierw przygotowuję je do porodu, potem jestem z nimi przy porodzie oraz na sali porodowej razem z nimi witam i razem z nimi żegnam dziecko. I dzisiaj chciałabym Państwu pokazać tę drogę, którą przechodzą te rodziny. Chciałabym na początku zdefiniować, co to znaczy ta niepomyślna diagnoza prenatalna, po czym pokrótce powiedzieć o perinatalnej opiece paliatywnej, następnie króciuteńki przegląd literatury światowej, w której opisywane są potrzeby rodzin po tej niepomyślnej diagnozie oraz nasze badania własne, które robimy od kilku lat w Polsce, badania jakościowe. A na koniec, mam nadzieję, że zdążę, chciałabym przedstawić tak króciutko o cywilizacji umierania w kontekście tych małych dzieci. Kiedy rodzina dowiaduje się o tym, że ich poczęte dziecko Wymarzone, niekiedy wyczekiwane, nie przeżyje, odejdzie w okresie życia swojego prenatalnego albo zaraz po porodzie, świat tym ludziom przewraca się do góry nogami. Nagle kobiety mają bardzo dużo emocji. Dlaczego ja? Czy coś zrobiłam w swoim życiu? Dlaczego mnie to spotkało? Jest bardzo, bardzo dużo emocji. Ja chcę dzisiaj bardzo serdecznie podziękować wszystkim prelegentom. Żałuję, że nie ma filozofii na medycynie. Żałuję, że tu nie ma lekarzy i położnych, które by też usłyszały, jak ważna jest relacja, jak ważny jest szacunek dla tych kobiet, dla tych rodzin, jak ważne jest towarzyszenie tym rodzinom, bo z badań wynika, że osoby, które te rodziny spotykają na swojej drodze, w jakiś sposób mogą pomóc tym rodzinom podjąć decyzję, co dalej mają zrobić. Jedna z pań z naszych badań mówiła: nie wiedziałam, gdzie mam ruszyć, do jakiego lekarza pójść, który będzie chciał mi prowadzić tę ciążę. Ja nie wiedziałam, co ja mam zrobić, bo lekarz nie chciał prowadzić mi tej ciąży. Oczywiście to była sytuacja, w której lekarz nie miał specjalizacji, ale nie powiedział tego kobiecie. I ta kobieta dopiero po 2 miesiącach, kiedy znalazła swojego lekarza, który się nią zajął, zrozumiała, że to nie była marginalizacja jej osoby i jej dziecka, które jest chore, śmiertelnie chore, tylko to był wynik tego, że lekarz nie miał nawet prawa takiej ciąży prowadzić. Te kobiety są samotne, one są osamotnione i najczęściej w tych swoich wypowiedziach dzieliły się właśnie tą samotnością. Jaka jest skala zjawiska? W Polsce z 2007 roku mamy informację, że około 600 kobiet rocznie rodzi dzieci z wadami letalnymi. Z nieoficjalnych badań wiemy, że około 1000 kobiet rocznie rodzi w Polsce. Perinatalna opieka paliatywna, perinatalna, czyli okołoporodowa, jakby wyrosła i swoje korzenie ma w opiece paliatywnej. My znamy oczywiście definicję opieki paliatywnej, paliatus, okryty płaszczem, paliates, złagodzić, ulżyć, uśmierzyć, czyli osobę, która ma śmiertelną chorobę, czyli już medycyna jest bezsilna wobec leczenia tej choroby, otacza się płaszczem. Czyli leczymy, walczymy z bólem tej osoby, bólem, który przeżywa ta osoba, bólem fizycznym, ale też bólem emocjonalnym i bólem duchowym. Jednocześnie jest cała grupa osób, specjalistów, psychologów, psychiatrów, lekarzy, pielęgniarek, położnych, którzy tworzą pewne środowisko opieki nad tymi osobami. I oczywiście należałoby tutaj wspomnieć Elisabeth Kubler-Ross, która w latach 60. Była twórczynią i propagatorką takiej godnego umierania człowieka. I to ona jako psychiatra była pionierką w badaniach nad śmiercią. To ona oswajała, jakby pokazywała medykom, w jaki sposób rozmawiać z ludźmi o śmierci. No, też należałoby wspomnieć Cicely Sanders, która utworzyła pielęgniarce, lekarce, która chyba jako pierwsza lekarzom powiedziała, że nie wszystkie choroby da się wyleczyć i nie uprawiajmy takiego uporczywego leczenia. No jesteśmy w tym miejscu i pamiętamy, jak odchodził Jan Paweł II. W domu, w otoczeniu najbliższych, przy milionach ludzi, którzy towarzyszyli mu podczas ostatnich godzin jego życia. I nasza błogosławiona Hanna Chrzanowska, pionierka opieki domowej, hospicyjnej, i to ona jeszcze z księdzem Karolem Wojtyłą wprowadziła pielęgniarstwo domowe. Jej bardzo zależało, żeby ci ludzie starsi, których już trudno było leczyć, bo medycyna już nie miała pomysłu na leczenie, żeby oni odchodzili w warunkach domowych, w swoim pokoju, przy swojej szafce, przy swoim łóżku. Nam zazwyczaj kojarzy się ta opieka paliatywna z osobami, że opieką paliatywną obejmujemy osoby, które już są starsze, które no już są u schyłku swoich lat, ale opieką paliatywną obejmujemy również dzieci. Ja zachęcam, żeby może wrócić do książki Oskar i Pani Róża, gdzie kilkulatek przeżywa ostatnie dni, ostatnie tygodnie swojego życia. I w tej książce znakomicie jest pokazana filozofia towarzyszenia, tu w tym momencie dziecku, któremu zostało kilka dni życia. Tutaj pani Róża znakomicie pokazuje, jak sfokusować się, jak skoncentrować się na życiu tego dziecka, a nie na jego śmierci. W perinatalnej opiece paliatywnej to kobieta w ciąży objęta jest opieką. To jest czas okołoporodowy, czyli czas oczekiwania na narodziny dziecka, tego dziecka, który jest pacjentem, bo właśnie to dziecko ma odejść. Kobieta otacza płaszczem, jej macica, jej łono jest takim schronieniem, powinno być schronieniem dla tego dziecka. I ta kobieta fokusuje się na życiu. Ona wie, że jej macierzyństwo będzie bardzo krótkie, dlatego każda z osób, która towarzyszy tej kobiecie, ma być skoncentrowana na tym czasie życia tego dziecka. Oczywiście opieką obejmujemy całą rodzinę, obejmujemy ojca dziecka, obejmujemy dziadków, obejmujemy młodsze rodzeństwo, które też przeżywa ten czas. W tej opiece ma działać cały zespół, ginekolodzy, położne, psychologowie, psychiatrzy, osoby duchowne. I oczywiście z moich badań wynika, że nie ma położnych. Położne nie zostały w systemie opieki zdrowotnej włączone do opieki nad tą grupą kobiet. Kobieta, która oczekuje na narodziny zdrowego dziecka, ma szkołę rodzenia, ma wszelką opiekę i towarzyszenie. Te kobiety zostały w jakiś sposób systemowo pozbawione opieki położnej i ja tutaj bardzo mocno walczę o to, żeby w paliatywnej opiece pojawiła się również osoba położnej. Jakie są potrzeby tych kobiet? Tak jak wspomniałam, te kobiety mają bardzo dużo emocji, poczucie winy, co ja w życiu złego zrobiłam, że to mnie spotkało, że moje dziecko umrze. One mają poczucie wstydu, boją się przyznać, że oczekują na narodziny dziecka chorego. One chcą się poczuć wyjątkowo. Dzisiaj to padło. Szacunek, szacunek. I te kobiety szczególnie są przewrażliwione na słowo, które się do nich wypowiada, postawę. Jedna z pań mówiła, byłam zachwycona i pewnie chyba to będzie za chwilę, kiedy lekarz ginekolog podawał mi rękę, kiedy wchodziłam na fotel ginekologiczny. Czułam się wyjątkowo, więc te kobiety szczególnie chcą być wyjątkowo traktowane i chcą, by wyjątkowo traktować ich dziecko. Te kobiety przeżywają prenatalne macierzyństwo, krótkie macierzyństwo, bo tylko wtedy, kiedy dziecko będzie żyło w okresie prenatalnym, jego życia prenatalnego. To prenatalne macierzyństwo definiowane jest jako kontakt z tym dzieckiem. Jedna z pań opisywała, że miała starsze rodzeństwo i był okres świąt i chciała pokazać iluminację świetlną, będąc w ciąży zaawansowanej, wiedząc, że to dziecko może w każdym momencie odejść, ponieważ starszym dzieciom pokazuje, chciała również temu dziecku, które się jeszcze nie urodziło, pokazać tę iluminację świetlną. Jest bardzo dużo badań. Jeszcze dopiero w ostatniej dekadzie badania, i to są badania amerykańskie, bo w Polsce dopiero zaczęliśmy prowadzić badania jakościowe, ale w tych badaniach kiedyś generalnie fokusowano się na badaniu kobiet, które po takiej diagnozie niepomyślnej decydowały się na usunięcie ciąży.
W ostatniej dekadzie jest bardzo dużo badań, które fokusują się, skoncentrują się na tej grupie kobiet, które mimo tej diagnozy niepomyślnej chcą kontynuować ciążę. I spójrzcie Państwo tylko na tytuły tych badań. Nasze dzieci nie są diagnozą. Znakomity artykuł Guo, gdzie kobieta opisuje, jak bardzo dla niej było ważne, żeby też inne osoby traktowały jej jeszcze nienarodzone dziecko jako osobę. Znakomite Denis Cotarson i Deney L. Koelsch opisują: moje dziecko jest osobą. Pragnienie rodziców, by uhonorować i uprawomocnić człowieczeństwo ich nienarodzonego dziecka. Te kobiety w wymiarze osobistego doświadczenia opłakują stratę. One stracą normalną ciążę, fizjologiczną ciążę, tracą zdrowe dziecko, ale zatrzymują się w tym momencie i celebrują ten czas życia swojego dziecka. Koncentrują się na życiu, a nie na śmierci. Niczego nie żałować. Znakomity artykuł, w którym ja, z którego bardzo dużo wyniosłam, ponieważ w nim, w tych badaniach zostało pokazane, w jaki sposób należałoby towarzyszyć tym kobietom, żeby po pół roku czy po roku one niczego nie żałowały, że nawiązały relacje z tym dzieckiem, zrozumiały znaczenie choroby, wykorzystały maksymalnie czas na to, żeby mieć kontakt z tym dzieckiem. No i rozmowy o śmierci. Nasze społeczeństwo nie jest gotowe, żeby rozmawiać o śmierci. To są pewniki. Tu jak wszyscy żyjemy, wszyscy umrzemy. I ta rozmowa, ja wiem, że to bardzo trudno rozmawiać o śmierci swojego dziecka. To jest często bardzo długi proces, żeby w pewnym momencie kobieta zechciała mówić o tym, tak, o śmierci swojego dziecka. Nie da się do tego przygotować, ale można oswoić i można rozmawiać o tym, w jaki sposób godnie przywitać i godnie pożegnać swoje dziecko. Kolejny artykuł, Miłość to wybór, gdzie opisywane są reakcje rodziców w związku z kontynuacją ciąży po lethal fetal diagnosis, tak, czyli po diagnozie o niepomyślnym rokowaniu. I też w tym artykule jest pokazane, że jeżeli jest różnica światopoglądowa między małżonkami, to są bardzo duże napięcia. W jednym z badań było pokazane, że dla mężczyzny, ojca dziecka, jest o wiele łatwiej, kiedy kobieta zdecyduje się na usunięcie ciąży, ale dla kobiety jest to o wiele trudniejsze. I to pokazuje, że bardzo często kobieta nie ma wsparcia u mężczyzny. Oczywiście nie chcę tu generalizować, bo to były badania jakościowe, ale to też pokazuje, i znów odnosząc się do wcześniejszych tutaj prelegentów i ich wypowiedzi, jak ważny jest ten czas przygotowania do małżeństwa, żeby potem w sytuacji bardzo trudnych Ci małżonkowie pomagali sobie nawzajem. Kolejny artykuł. Chcemy tego, co najlepsze dla naszego dziecka. Omawia to prenatalne rodzicielstwo. I znowu rodzice bardzo często domagają się, by potwierdzić osobowość swojego dziecka i jak ważne znaczenie ma w ich życiu. Bardzo ładnie opisuje Lalor proces adaptacji rodziców. Czas. Jest bardzo ważny czas. Im wcześniej będzie postawiona diagnoza, tym kobieta ma o wiele więcej czasu na przejście wszystkich etapów całego procesu oswajania się z tą diagnozą. Są badania, które mówią o rozwoju osobistym rodziców po niekorzystnej diagnozie prenatalnej, ale pod warunkiem, że przejdą cały proces wraz z procesem żałoby po urodzeniu swojego dziecka. W 2020 roku, w październiku, Trybunał Konstytucyjny orzekł, że przerwanie ciąży z powodu nieodwracalnej nieprawidłowości płodu dziecka, w tym diagnozy letalnej, jest niekonstytucyjny. I w Polsce jest bardzo duża polaryzacja. Ja prowadzę badania od 5 lat i muszę powiedzieć, że w ostatnich latach kobiety, które podejmują decyzję, żeby kontynuować ciążę, mają bardzo trudno, chowają się. One boją się przyznać, bo bardzo boją się hejtu i jest to dla nich i bardzo trudna sytuacja. Więc myślę, że jest spolaryzowane środowisko i brak komunikacji sprawia, że te kobiety często czują się gdzieś zmarginalizowane. W Polsce z naszych badań wynika, że działa około 16 hospicjów, które są refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Oczywiście jest ich więcej. Te hospicja, w których udało się pozyskać fundusze europejskie, prowadzą znakomite swoją działalność. I oczywiście jest szpitalna opieka paliatywna, kiedy kobieta jest przyjmowana na oddział patologii ciąży, ta kobieta rodzi, a jednocześnie po porodzie spędza 2-3 dni w szpitalu i jeżeli dziecko przeżyje, jest przekazywana do środowiskowej opieki paliatywnej i tam jest objęta opieką. Cały czas rodzina cała jest objęta opieką, bo zarówno kobieta, która jest w połogu, jak i mąż, ojciec dziecka oraz rodzeństwo. W naszych badaniach polskich Ta ciąża ma sens, które robiłam wraz z profesor Marią Ryś, Zdiagnozowałyśmy, jakby wyodrębniłyśmy cztery tematy. Kobiety mówiły o ciąży jako doświadczeniu macierzyństwa prenatalnego. Bardzo mocno podkreślały, że dziecko jest osobą. Poród jako pożegnanie, spotkanie i pożegnanie z dzieckiem oraz zbadałyśmy doświadczenie matek z perspektywy czasu. Te kobiety są w zawieszeniu. One chcą przeżywać ciążę i traktują siebie jako matki, ale bardzo często społeczeństwo i lekarze nie traktują ich jako matki. I jakby nie dają im prawa bycia matkami. Ja mam kilka tutaj wypowiedzi, ale rozumiem, że mam minutę jeszcze. Minuta, dobrze. W takim razie te kilka tematów i kilka wypowiedzi, już nie będę ich czytać, bo chciałam tu Państwu przedstawić z każdego tematu, jak kobiety się wypowiadały, ale może przejdę już do podsumowania. Te kobiety chcą być traktowane jak kobieta, która ma normalną, zdrową ciążę. Potrzebują akceptacji, potrzebują, by respektować ich potrzeby, nieoceniającej opieki. I pragną, żeby ich dziecko, kiedy umiera, było traktowane z szacunkiem. Czyli tak samo jak dzieci, które są żywe. Żeby były ubrane, żeby były wykąpane i żeby był czas szacunku i czas, w którym ci rodzice mogą pożegnać swoje dziecko. I żeby to dziecko miało miejsce, do którego chodzą na cmentarz i mogą jakby nadal celebrować to, że są matkami, bo one chcą być matkami od momentu narodzin do momentu śmierci swojego dziecka. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.